Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogu. Jak widać, jestem z Lucusiem, bo przyjechała do nas moja mama i przywiozła mi tego królewicza.
No to, że mama przyjechała, no to wiecie.
Kapi robi chlebek dla gości na drogę do domu.
Tak, robię poczęstunek, bo złożyli zamówienie. Raz już jedli, więc mówili, że o Jezu, jakie dobre, jakie dobre, chyba że nie chcieli być po prostu niemili.
No i teraz dostaną. <laughs>
A teraz dostaną znowu i znowu będą musieli tak samo kłamać, no nie wiem, no ale to widzicie, no tak to jest. Nie można kłamać, trzeba otwarcie mówić, że coś jest niedobre.
Ale to jest bardzo dobre akurat.
No mi smakuje na przykład, <laughs> więc to jest najważniejsze.
Mamuś, smakuje ci chleb, czy kłamałaś?
Bardzo mi smakuje.
Kłamie, słyszę po głosie.
Ta, no.
Najlepszy, jaki jadłam.
Boicie się, że wyrzucę z domu.
Tak mówisz?
Nieprawda.
<laughs>
Bardzo nam smakuje.
Chlebek już w piekarniku, a tutaj robi nam się obiad na dzisiaj.
Tak, dzisiaj to po prostu jesteśmy królami kuchni.
<laughs> I za chwilę lecimy na plażę, na piknik.
Tak, mimo że na zewnątrz pada deszcz, znaczy nie, może nie pada jeszcze, ale wieje. Ale tak to jest, jak ktoś przyjeżdża, to trzeba zaliczyć plażę.
<laughs> Tak.
Więc niestety idziemy.
Przyjechaliśmy na promenadę samochodem, żeby rozłożyć sobie piknik, ale no, jest taka pogoda, że jak nie wieje, to jest okropne niebo, więc
O, mój telefon jeszcze.
chyba po prostu będziemy sobie spacerować, liczyć na to, że nie...
Ładny, prawda?
<laughs> Będziemy liczyć na to, że nie trafi się ulewa albo burza.
Piękny mam telefon. <laughs> Tak, miał być piknik, ale chyba trochę piździ.
A ja przygotowałam przekąski w ogóle.
No ale zjemy se gofra, jeżeli chodzi o przekąski z owocami. <laughs>
Namówiłeś mnie.
I jesteśmy na Hawirce. Właśnie robimy sobie znowu żarełko. Tym razem obiad. Dzisiaj będziemy mieli, już raz jedliśmy chreczanek, fajna rzecz, tu jest zrobiona. O, proszę bardzo. Okcia zabrała się za ogarnianie tego, a ja idę, no co, no chyba idę bawić gości.
Idziesz towarzyszyć?
Idę bawić gości. Zresztą patrzcie, jak ona jest wystrojona.
Fajnie. Ja tu.
O, widzicie, tak właśnie na spacerku wyglądała dzisiaj niedziela, więc musiała dobrze wyglądać.
Bo do obierania ziemniaków muszę wyglądać
Wyknij się. <laughs> Dobra, doszło między nami do kłótni. Sprawa wygląda tak. Ja jak obieram ziemniaki, wiadomo, obierki zawsze wrzucam do koszalina, ale obrane ziemniaki wrzucam do zlewu, żeby potem je umyć. Okcia natomiast najpierw leje sobie wodę do garnka, wrzuca obrane ziemniaki, czyli te brudne, do środka tutaj, następnie wyrzuca wszystko tutaj i od nowa myje.
Nieprawda? Nie robię tego tak.
Jak to robisz? Wytłumacz, bo ja nie rozumiem.
Nie, ja ci nie będę tłumaczyć, bo się ze mnie nabijasz, a mój system jest bardzo dobry i ja nie będę teraz tutaj No dla ciebie może nie jest, każdy ma swój inny system.
No. Nie jest. Nie, przykro mi, ale nie jest. Jest dziwny, ale zrozum, że teraz musisz, wybierasz te wszystkie ziemniaki stąd, je musisz przemyć, je musisz przemyć od nowa.
A ty wrzucasz ziemniaki do zlewu i myjesz każdego ziemniaka osobno.
Tak, bo...
Tymczasem ja wylewam tą wodę, zalewam je i mieszam wszystkie ziemniaki naraz i dopiero wtedy, jak są czyste.
I od nowa musisz... Czyste, tak, w tej wodzie one już nie będą czyste, bo ta woda jest permanentnie brudna. I garnek też jest brudny, bo jest cały w obierkach.
Nieprawda!
Oczywiście, że tak.
Jezu, ale ty robisz problemy z niczego.
Kto wygrał?
I oczywiście, że ja.
No patrzcie, kto się tutaj do mnie przymila. Laciano. Ricardo. Nie, jak ja na niego mówiłem? Zbychu.
No, Jezu, już zapomniał.
Zbychu. Zbychu. O, a. Jedną ręką ciężko jest. O. Mamy takie coś. Nie otworzę się razem z wami. Jak to się otwiera? Ty mi, gościu, powiesz, jak to się otwiera. Pewnie lepiej wiesz ode mnie, nie? No i <laughs> koniec zabawy. Wyciągnął całe. Dobre było? Gosteczku? Łapa. Daj łapę. Daj łapę. Jak można mieć kota i nie wytresować go, żeby nie dawał łapy?
Po jakie licho on ma ci dawać łapę?
No bo to by było śmieszne. To jest... O, no tak właśnie, chciałem ci miziać, no. <laughs> Ojej, to... O, teraz z tej strony, o nie. Z tej... O.
Żadnego kota w tym domu.
Żadnego. Żadnego. Koty liżą masło.
Jest moje maleństwo, no chodź spod tego łóżka. Masz, kabanosika dostaniesz, co? <laughs> Nie chcę, żeby wyszło, że w tym vlogu my nic, tylko dokarmiamy w kółko Lucka, bo już dostał jednego kabanosika. Ale po prostu moja mama już pojechała i w momencie, kiedy wychodziła, ruszyła transporter, wiecie, taką klatkę dla kota do podróży. I Lucek, jak to zobaczył, to się tak wystraszył, że wszedł pod łóżko i od tamtej pory nie wyszedł, a mojej mamy już nie ma jakoś przez 40 <laughs> minut może, nie wiem. Także No po prostu tak się wystraszył, że próbuję go trochę przekupić, żeby do mnie przyszedł. I na szczęście bez dawania się udało, ale i tak jest troszeczkę speszony, nie wie, co go czeka, ale spokojnie, niuniusiu, nigdzie nie jedziesz, zostajesz u nas. <laughs> Lucek wyszedł, więc w końcu można się relaksować. Ja tutaj mam czereśnie, które <laughs> przygotowałam na nasz nieudany piknik. Chociaż może...
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Kapi tam jest i już się wymiguje.
Nie.
A ja chciałam na misiu, no ale...
Nie, nie. No, no, byliśmy, byliśmy.
Nie, właśnie nie byliśmy.
Bye.
W ogóle tutaj możecie zobaczyć, <laughs> że stoi torebka. No pokażę wam w sumie, bo dostałam od mamy. Więc moja mama uparła się, że chciałaby dać mi na urodziny jakąś torebkę. <laughs> I wiecie, ja miałam urodziny w maju, mamy lipiec. I ona jakoś tak w okresie moich urodzin powiedziała mi, żebym sobie jakąś znalazła, jej wysłała i ona mi taką kupi. Oczywiście ja tego nie zrobiłam, bo ja jestem tak antykupowanie torebek, w sensie nigdy nie potrafię się na żadną zdecydować, jest mi strasznie ciężko i ostatecznie nie decyduję się na żadną i męczę jedną non-stop, po prostu noszę ją, aż po prostu przestanie być używalna. Więc jakoś tydzień temu, jak już było wiadomo, że mama będzie do nas przyjeżdżać, powiedziała, żebym sobie poszukała jakiejś torebki i w końcu jej jakąś wysłała, bo ona chce mi w końcu <laughs> kupić tą torebkę na urodziny. No to ja weszłam na jakąś jedną stronę, zaczęłam oglądać te torebki, no i uwaga, <laughs> uwaga, nie wysłałam jej żadnej, po prostu zignorowałam to. Ale ona mimo to przywiozła mi torebki, które wybrała sama i jestem za to bardzo wdzięczna, bo ja prawdopodobnie nigdy bym się <laughs> na jakąś nie zdecydowała, chyba że już torebka, którą mam i noszę non-stop, byłaby w tak opłakanym stanie, że byłabym zmuszona ją zmienić. Tak więc dostałam od mamy dwie torebki. Jedną taką czarną, większą, no taka klasyczna. Obie są z Ochnika, są spoko. Bardzo się cieszę z tego, że są takie basicowe, że tak to nazwę, bo właśnie takie w sumie lubię najbardziej. I do tego jeszcze taka malutka, ona mi się najbardziej podoba, bo nie wiem, jakoś tak ten ptaszek tutaj, ten znaczek tak mnie urzeka <laughs> i bardzo mi się to podoba. Także teraz, jak już mam dwie basicowe torebki, to może w końcu zacznę sobie znajdywać jakieś takie, wiecie, bardziej wymyślne, bo zazwyczaj jest tak, że idę do jakiegoś sklepu, jest jakaś fajna promocja i widzę, o, jakaś super różowa, kolorowa, w kwiatki, czerwona, zielona, niebieska, coś tam i sobie myślę, ale bym sobie taką kupiła. Potem sobie myślę, ale do czego ja ją założę? Po co mam kupować torebkę, której nigdy nie założę? No i teraz, jak już mam dwie basicowe <laughs> torebki na starcie, to może w końcu stwierdzę, że jakaś mi się inna przyda. Także to są takie prezenty od mamy. Urodzinowe, 2 miesiące później, ale to nic. <laughs>
No i mnie namówiła, ale, żeby nie było, że ja jestem taki miękki, tak łatwo mnie ugniatać jak dziecko z przedszkola. Namówiła mnie tylko i wyłącznie dlatego, że powiedziała, że sobie usiądziemy na plaży fajnie z zachodem słońca. To mnie nie namówiło, ale namówiło mnie to, że wcześniej pojedziemy sobie po maczka.
No, żebym ja cię musiała tak przekupić, po prostu to jest jakaś masakra.
Ale wiecie, co jest najlepsze, że ja nawet nie pomyślałem o tym. Ja nawet nie marzyłem o maczku i nawet nie czułem nuggetsika rozgryzanego moimi trzonowcami. Nie czułem czegoś takiego. To Okcia wyszła z taką propozycją, bo to ona chce zjeść maka, nie ja.
Ale zaraz poczujesz. A właśnie, że nie chcę.
Nie, ale muszę.
<laughs>
Tak, no ja ci nie uwierzę. Oboje wiemy, że ty chcesz też wciągnąć maka i nawet bardziej ode mnie.
Nie.
Bo to ty wyszłaś z pomysłem.
Witam, restauracja McDonald's, proszę złożyć zamówienie.
Dzień dobry, poproszę two for you jalapeno z frytkami.
Tak?
I do tego jeszcze 20 nuggetsów.
Jaki sos?
2 razy blue cheese i raz słodko-kwaśny.
Tak?
I finito.
27,60, zapraszam do okienka zapłać, dziękuję.
Dzięki.
Proszę?
Dzięki. Ulala, patrzcie, co? Nice, prawda? Ładne światło jest ogólnie.
Golden hour.
Tak, golden hour jest, czy tam jak to tam się zwie. Tam też piękne chmurzyska.
Misiu, daj mi aparat, szybko, szybko.
Szybko, proszę, proszę.
Bo ty tak pięknie wyglądasz w świetle słońca zachodzącego.
I'm your best view?
Aha.
Nie.
<laughs> I tym akcentem wracamy do domu. W ogóle jesteśmy tak podekscytowani tym timelapsem, którego zobaczyliście.
Tak, <laughs> to jest pierwszy timelapse, który nam wyszedł i tak połowicznie wyszedł, bo miał być całkowicie o zachodzie słońca, a oczywiście przyszły chmury, ale wyszedł, wygląda i właśnie jest taka śmieszna historia odnośnie timelapsów, bo wiecie, zmieniliśmy teraz aparat, mieliśmy wcześniejszy, ten wcześniejszy był u nas i chcieliśmy też robić timelapsy, ale nie wiedzieliśmy, że timelapse polega na tym, że aparat sam robi zdjęcia co jakiś tam czas, potem je skleja i mamy filmik.
Tak, taki bardzo szybki pokaz slajdów.
Tak, to jest bardzo szybki pokaz slajdów i my myśleliśmy, że to jest zwykły filmik przyspieszony niemiłosiernie szybko. Więc kiedyś próbowaliśmy zrobić zachód w Poznaniu, nagraliśmy klipa 20-minutowego i po pierwsze byliśmy źli, że aparat dłużej nie ciągnie klipu, bo po 20 minutach się wyłącza.
A potem jak chcieliśmy to przyspieszyć, to maksymalnie przyspieszyliśmy to z 20 minut na 7 minut. A liczyliśmy na to, że wiecie, będzie to 5 sekund, koniec.
No, tak było. Dlatego teraz po prostu siedzimy tacy zacieszeni i tak nam się podobał ten klip. Mamy nadzieję, że wam też, więc pewnie będzie ich coraz więcej. <laughs>
Tak, chyba że zapomnimy, że jest taka opcja, ale teraz uciekamy, bo się robi chłodno.
No. Prawda.
Trochę kapało nam na głowę,
Komary latają, w ogóle chyba mnie tu ugryzł.
więc no uciekamy. Jeszcze Jimka se zbije i uciekamy. O Boże, jak śmiałem zapomnieć. Nie, nie!
Malutki. I tym słodziutkim akcentem będziemy kończyć tego vloga, <laughs> ponieważ jest już późno. Kapi chciał się umyć, ale musiał najpierw wpuścić Lucka, żeby się napił.
To nie jest tak, że musiałem, tylko on po prostu był już tutaj.
Więc dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym vlogu.
Tak jest.
Bye!
Bye.
Pomiziać?
A nie miałeś ziemniaków wstawiać?
No, ziemniaczki mogą poczekać, nie uciekną, tak? No.